Siemano, siemandero, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w czwartym odcinku z cyklu Ksantypowy Vibe ze starymi gitarami z Vibe'u właśnie. One nie do końca są z Vibe'u, bo one należą do Roberta, który jest właścicielem Vibe'u. Vibe.pl jest to wypożyczalnia instrumentów, nie tylko gitar oczywiście. Jest to wypożyczalnia instrumentów, w której możecie sobie różne ciekawostki odnaleźć. Nie musicie czegoś tam kupować, tylko możecie wypożyczyć na jakiś czas i sprawdzić, czy to jest dla Was. Ale cała historia Vibe'u rozpoczęła się od tego, że Robert zaczął sam zbierać gitary, sam gra na gitarze, nagrywał różne płyty, jest o tym wywiad, gadamy chyba ze 4 godziny i jest fajnie, bo pokazuje różne ciekawe instrumenty. No i ten ksantypowy vibe z oldschoolowymi gitarami to właśnie obiecana seria, w której są stare instrumenty Roberta. W pierwszej serii mamy ich 5 i dzisiaj jest czwarty. Ten odcinek powstał w Vibe Roomie. Nie jestem w ogóle w fogowni w tym momencie. Odcinek powstał w Vibe Roomie, odcinek powstał no, w takich warunkach przenośnego studia, więc musicie mi wiele oczywiście wybaczyć, ale przynajmniej jest trochę inaczej, jest to trochę oddechu, coś gdzieś inaczej, wiecie, ja nie siedzę tylko i wyłącznie w fogowni, tak jak to zwykle bywa, tylko jestem w Warszawie w innym miejscu, które <laughs> mogłoby być fogownią. No i dzisiaj, szanowni państwo, Jazzmaster, ale najpierw rozpoczniemy sobie od case'u. Case wygląda tak. Jest całkiem tweedowy, chociaż nie wiem do końca, czy to jest case, który nazywa się tweed. Jest bardzo konkretnie zniszczony, jak widać. Bardzo, bardzo leciwy on jest. Jest tak leciwy, że już nie działają w nim sprężynki w zameczkach i trzeba to robić tak, że się to odczepia paluchem. Ten zameczek tutaj na środku na szczęście działa i teraz się to wszystko nie otworzyło i nie wywaliło na łeb, na szyję. Więc położę sobie ten case'ik. Tutaj w ogóle jest skóra. No fajny, nie? Taki ząb czasu. Oni cały czas robią te case'y mniej więcej w ten sposób. Patrzcie, no tutaj jest skóra, wszystkie te takie wykończenia w postaci tych blaszek. Cały czas takie case'y robią, wzorują się. Jest to design z tamtych lat. Nie jest najlepszy. Te, które robią teraz, są chyba troszeczkę lepsze jednak. Ale ochronił gitarę. Gitara w środku się trzyma kupy. Na gitarze da się grać, co w dzisiejszym odcinku oczywiście udowodnię. Mimo tego, że jest to Jazzmaster.
Tutaj Pawełka z Overdrive Fun Studio bardzo można byłoby pozdrowić. Mimo tego, że jest to Jazzmaster, no to generalnie coś tam nawet na niej zagrałem, chociaż nie obyło się bez przygód. No bo Jazzmaster ogólnie instrumentem jest mega, mega niefajnym. <laughs> Jest niefajnym, bo ma różne konstrukcyjne rzeczy, zawsze to jak testuję Jazzmastery mówię, które powodują po prostu, że no, ciężko się go używa, ciężko się na nim gra i nie sprawia on radości. Wręcz bym powiedział, że sprawia wiele kłopotów. Główka typowo, typowo fenderowska, więc tutaj jak nawet nie kombinowali, to miała być gitara, która zastępuje Stratocastera, ale oczywiście się na szczęście nie udało, jednak Strat jest lepszy. Pod światło widać kalkomanię pod lakierem, tak to się wtedy robiło, może i nawet teraz też się tak to robi. Klucze podobne jak były w tym Stracie z 64 roku, zarówno z przodu, jak i z tyłu bardzo podobnie się prezentują. Troszeczkę grubsza, ale również cienka tak naprawdę podstrunnica z palisandru. Ten palisander tu oczywiście jest taki fajny, gruboziarnisty i już takich palisandrów nie ma. W tamtej gitarze mi się chyba podobał trochę bardziej, ale no widać, że to jest konkretne drewno, które też z wiekiem no, pozmieniało się, trochę ściemniało. W tej gitarze chyba są niewymienione progi. Myślę, że są oryginalne. Troszeczkę, nie, właściwie to takie same nawet markery mniej więcej, jak były w Stracie, więc tutaj jakby trzymają się, że tak powiem, jednego gatunku plastiku. Natomiast słuchajcie, no wydaje mi się nawet, że ten gryf to jest tak, że można go sobie zrobić jako replacement do Strata. Jest ta sama skala, czyli 25,5, bo to Jaguary były ze skalą krótszą. Kościane siodełko. Tutaj tak samo jeden retainer, jeden tylko i wyłącznie dzwoneczek. Też się tak fajnie powycierał, też się tak fajnie pobrudził, też tak fajnie wygląda po latach. No widać też, że to jest kawał dobrego klonu. Jak są takie różne fajne wzory na klonie, to już wiedzcie, że coś się dzieje i już wiedzcie, że jest tak naprawdę dobrze, więc tutaj to jest chociaż plusem, ale wadą wszystkich Jazzmasterów oczywiście nie jest to, jak ta gitara wygląda, bo to się może komuś podobać, a może się komuś nie podobać, ale poza tym, że coś tam się podoba, a co nie, no to fajnie byłoby, jakby jednak gitary były funkcjonalne. Wadą wszystkich tych gitar zawsze, no chyba, że ktoś sobie tam jakieś inne opcje wybrał. Ja mam na Tune-o-maticu, <laughs> ale Jaguara. Jest ten mostek, który miał być teoretycznie lepszy niż tremolo zastosowane w Stratocasterze. Lepszy nie jest, w żaden sposób nie można go nazwać lepszym. Tutaj również mamy, no to jest taki mostek, który na przykład ja miałem w swojej Jolanie też kopię tego.
I to niby miało być lepszym tremolem niż fenderowskie tremolo, to które jest najbardziej popularnym tremolem na świecie. Nie jest lepsze. Jak widać, Robert założył sobie tutaj taką blokadę. Denerwowało go to, że te struny są aż tak długie i tak naprawdę przechodziły harmoniczne na body. Tak jakby odzywał się ten tył za tym mostkiem. Mostek również jest ten wzmocniony, jest takimi tulejami tutaj, czyli on się troszeczkę mniej rusza. Ten oryginalny mostek w Jazzmasterze rusza się konkretnie przy tym wajchowaniu, lata w jedną, w drugą stronę, nie wraca do pozycji, nie wraca do wysokości. Jest tragedią totalną. Dalej mamy tutaj do czynienia z tym, że podczas gry tutaj mi się siodełko obniżyło. Ta śrubka się poluzowała, obniżyło się siodełko, jakoś tak się zrobiło, że nagle ta struna przestała w ogóle grać, ale na szczęście kostką to naprawiłem i jakoś to tam wróciło, więc ten old school jest tutaj, no dał się tutaj we znaki. <laughs> Takie rzeczy teraz dzieją się oczywiście w nowych <laughs> Squierach najtańszych serii, ale no w tym się tego nie spodziewałem. Też tak naprawdę te struny spadają z tego mostka, z tych tulejek, to jest jakiś taki gwint od śruby, cholera wie w ogóle, o co chodzi. Spada to, no jest to ewidentnie liche, ale oczywiście jest ten układ podwójny, czyli możemy sobie wyłączyć układ dolny, przełączyć na układ górny, co daje nam na przykład takie możliwości, że jak sobie tutaj ustawimy, to jest chyba tylko do bridge'owego pick-upu, ale jak sobie, zresztą teraz nie wiem, czy do bridge'owego, czy do neckowego, w komentarzach, sekcję komentarzy zapraszam, ale generalnie można sobie tak ustawić, że tutaj mamy ciszej, tu mamy głośniej i wtedy na przykład jednym takim sztyczkiem od góry bardzo wygodnie robi nam się boosterek. Przetworniki te nie są to oczywiście P90, chociaż przez wiele osób są mylone z P90, to te przetworniki nie mają nic wspólnego z P90. Są to przetworniki jazzmasterowskie i grają bardzo, bardzo charakterystycznie. Taki przetwornik oparty o taką charakterystykę zrobił mi kiedyś Vermilion Pickups i mam go włożonego w Gibsonie i w ogóle nie gra jak P90. Szeroki, płaski bardzo w ogóle karkas pod spodem, więc też jest to wpływające na brzmienie. Ten pick-up jest naprawdę bardzo, bardzo szeroki, co ma wpływ w przypadku singla bardzo konkretny. W ogóle ogólnie tam, gdzie singiel jest, ma większy wpływ niż to, gdzie humbucker jest i każde przesunięcie singla o nawet tam pół centymetra powoduje diametralne różnice w brzmieniu. W humbuckerze jest trochę mniej to słyszalne. Natomiast no tutaj przez to, że te przetworniki są duże, płaski ten karkas, ten magnes też jest tam szeroki, no robi to właśnie tego typu ciekawą robotę. Oczywiście płytka popękała, Przez te lata nie zachowała się w całości. Pewnie też zmieniła dość konkretnie kolor, można się tego spodziewać. Tutaj wystaje spod spodu też jakiś taki metalowy ekran, który nie wiem, czy był w pewnym momencie przez kogoś dodany, czy tutaj oryginalnie był taki naklejony ekran, który po prostu się przez to popękanie płytki odkleja. Mówię tutaj konkretnie o tym elemencie tej gitary, gdzie to się dzieje. Powiem Wam szczerze, że tak, no ustawiona jest tak w miarę do grania. Jedyne, co mi się podobało, to podobało mi się, jak grała tutaj w tej pozycji. W tej pozycji męczarnia okrutna, jeszcze gorzej niż na Telecasterach. W pozycji środkowej też całkiem nieźle. I właśnie teraz chciałem powiedzieć, że te wszystkie gitary, które się pojawiły w tej serii z tych oldschoolowych, które miały single z możliwością połączenia ich dwóch, był to zarówno Gibson Special, Gibson Custom, jak i właśnie ta gitara, no bardzo ładnie się odezwały w tym połączeniu i pokazały taką gitarę, można by powiedzieć, akustycznie ją trochę pokazały. Można by powiedzieć, że tak zagrały taką pełnią życia. I ten element chyba tej oldschoolowości w tym momencie w nowych gitarach aż tak bardzo nie jest słyszalny. Tutaj gdzieś takie coś mi przyszło do głowy, że to chyba nie jest tak do końca słyszalne w tych instrumentach nowych. Jeżeli nawet mamy taką możliwość, to one też oczywiście odzywają się w charakterystyczny sposób, ale chyba to kiedyś było inaczej. Tutaj Robertowi oczywiście popękała kieszeń. Tutaj też delikatnie ta kieszeń sobie tam też gdzieś popękała. Z tyłu na płytce numer 45911. Jedno takie tutaj wielkie body z fajnymi wycięciami. Słuchajcie, no ta gitara miała być dla jazzmenów. Jazzmeni zlali ją dosyć konkretnie. Wzięli się za nią surf rockowcy, później oczywiście wzięli się za nią grunge'owcy, jacyś alternatywni muzycy, a ja oczywiście zagram na niej po swojemu. Nie urzekła mnie jakoś super specjalnie, to nie jest ta, która mnie urzekła. Jak wiecie, urzekły mnie najbardziej dwie z tych pięciu. Zobaczymy, czy pojawi się następna taka seria i czy znowu Robert mnie tutaj zaprosi. Znowu przez jeden dzień nakręcę 5 odcinków na pół roku prawie, że. <laughs> I będę sobie mógł te gitary porównać. Nie ukrywam, żebym chciał, bo to jest nie lada gratka. Po pierwsze, Vibe Room ma fajny vibe. Tutaj fajnie jest sobie być. Po drugie, no te gitary, mówię, no może nie robią nie wiadomo jakiego wrażenia i nie są to instrumenty, które po prostu urywają jajca tak, że aż po prostu człowiek nie wie, co się dzieje, ale obcowanie z tak starym instrumentem i możliwość pokazania tego instrumentu również Wam jest dla mnie nie lada frajdą. Wszystkie nagrania nagrane są na Gibsonie Falcon 20 przy użyciu dwóch mikrofonów. Są to mikrofony Austrian Audio i SIB System. Wszystko nagrane jest w Zooma Q8, który jest moim rejestratorem i moim rybim okiem. <laughs> Dodatkowo będą również nagrania na Tonexie. Uważne osoby oczywiście znajdą również na kanale Vibe też troszeczkę na temat tych gitar, bo powstały tak zwane filmy równoległe. Więc bardzo zachęcam do tego, żebyście sprawdzali kanał vibe'owy właśnie, bo też tam czasem się będę udzielał. Natomiast słuchajcie, gryfowy, fajnie. Ja bym trochę Robertowi tutaj tą gitarę no tak inaczej poustawiał. Może bym trochę podwyższył ten pick-up przy moście. Rzeczywiście zniknęło to wybrzmiewanie tych strun tutaj. Przez to można byłoby jeszcze tutaj podłożyć gąbeczkę. Jest do gitary wajcha, nie ma co wajchować, to wszystko się rozlatuje od samego patrzenia. Taki już jest Jazzmaster. Wiele rzeczy musimy kochać albo nienawidzieć z Jazzmasterem. Tak właśnie jest. Ale fajnie mieć gitarę, która jest, <laughs> wiecie, rok po wejściu do oficjalnej produkcji i jest rok młodsza od mojej mamy, nie? Więc chyba raczej fajnie. Jeżeli Wam się też to spodobało, to będzie mi bardzo miło, jeżeli dacie temu wyraz. Posłuchajcie.
Kurde, na Woodstock trzeba przyjechać, żeby Asconę spotkać. Ja pierdzielę, że w ogóle w podobnym kolorze jest do Skody ostatnio ustrzelonej. Tak naprawdę. Ale takiej Ascony to się nie spodziewałem. Fajna. Patrzcie, kurde. Ascona to jest kadet? Tylko w sedanie, nie? Chyba tak. Taki chyba kadet. Chyba taki kadet w sedanie, czyli coś na zasadzie co tam, Jetta Golf, nie? Tak mi się coś widzi. No ale mega rzadki. Mega rzadki w tym momencie samochód na 100%, więc jak najbardziej jeśli chodzi o klimaty woodstockowe fajne i ogólnie jeśli chodzi o klimaty bardzo fajny, więc ja propsuję. <laughs> Mad Max. Nie no, fajnie, fajnie. Miami Beach. W środku w ogóle takie oldschoolowe takie w środku futerka z tygrysa. Chyba przygotowany do tego, żeby w nim może nawet spać. Ja to szanuję. Tutaj mała wgnioteczka, niestety. Droga pożarowa. Nie no, generalnie Ascona fajna. Fajnie było spotkać i fajnie móc nakręcić. Kręćcie końcówki samochodowe. Ogłoszenia fogpasterskie. Bardzo dziękuję za każdą łapkę w górę. Bardzo dziękuję za każdą subskrypcję i bardzo dziękuję za każdy miły komentarz. Dziękuję wszystkim tym, dzięki którym ten kanał się rozwija i dzięki którym ten kanał idzie do przodu, czyli moim wspaniałym patronom. Lista patronów jak zwykle na końcu odcinka.
Link do Patronite'a w opisie odcinka, link do metody jednorazowej w opisie odcinka lub po prostu prosta sytuacja, guzik wesprzyj, komentarz ze wsparciem na YouTubie. Mega, mega wielki props. Jak wiecie, co miesiąc jest zabawa Patronite'owa, w której do wygrania są różne ciekawe rzeczy. W tym miesiącu do zgarnięcia jest taka oto gitarka. Całkiem przyjemny, całkiem fajny stratocasterowaty, który po prostu wyląduje u jednego z patronów. Sprawdzajcie opisy odcinka, zawsze jakieś fajne zniżki, sprawdzajcie opisy odcinka, zawsze jakieś fajne promki, zawsze można coś urwać i zawsze można zaoszczędzić. Staram się dla Was jak mogę, ażeby tego było jak najwięcej. Kiedy rozmawiam z jakimiś sponsorami, po prostu firmami dystrybucyjnymi, zawsze o Was myślę i zawsze chcę, żeby coś dali również dla Was. Zajrzyjcie na mojego OLX-a, jak wiecie, wyprzedaję trochę sprzętu, można go kupić w całkiem niezłych cenach, w całkiem niezłym stanie. Zawsze można się dogadać. Sprawdźcie, co ja tam ciekawego mam. Zapraszam oczywiście również do serwisu Gitarowa Mgła w Łodzi. Dopieszczamy instrumenty. Można przysłać instrument, można przywieźć instrument. Wycena prac, wycena stanu, obejrzenie gitary, konsultacja na temat gitary jest u nas darmowa. Zapraszamy bardzo serdecznie. Ruszyła również wysyłka corocznych fantów dla patronów, dziękczynnych kostek, dziękczynnych, limitowanych koszulek i wlepek. Spodziewajcie się, moi wspaniali patroni, paczuszki, która do Was przyjdzie pocztą, bądź małego listu. Do końca października myślę, że powinno udać się wysłać już wszystko, a już wysłałem wszystkie zaległe nagrody, tak jak obiecywałem. Dziękuję za to, że jesteście, jesteście naprawdę niesamowici.